Chciało się gratulować i wygranej, no ale niestety dzisiaj porażka zero trzy z Wigrami Suwałki. Trenerze, proste pytanie, podsumowanie oczami trenera tego spotkania oraz co należy zrobić, żeby było inaczej, to znaczy lepiej.
Podsumowanie spotkania. Graliśmy dzisiaj na pewno z zespołem bardzo, bardzo dobrym. Mm, już nie mówię o samym miejscu w tabeli, ale o tym, że patrząc na, na, na te poprzednie mecze, no to był to jeden z lepszych zespołów, z którym się mierzyliśmy. E, na pewno bardzo aktywny, bardzo agresywny, e, grający z, e, ze sporym takim polotem i z pewnością siebie, co, co na pewno ostatnie gdzieś tam zwycięstwa e, im pomagają złapać. A my z kolei na drugim biegunie, czyli e, u nas tego polotu, tej, tej pewności siebie na pewno, na pewno brakuje. Dzisiaj e, przeciwnik był bardziej skuteczny, bo jeżeli chodzi o, o sytuację, no to, to mamy je do strzelenia bramki. I tutaj może się trochę powtarzam po, po wypowiedziach, yy, powtarzam się w wypowiedziach pomeczowych, no ale tak naprawdę tylko ostatni mecz z Mławianką zagraliśmy mm, dużo poniżej swoich możliwości, czyli tam nie byliśmy w stanie nawiązać równorzędnej walki i, i myślę, że trochę nam zabrakło wszystkiego, zaczynając od takiej podstawowej determinacji i, i, i presji. Dzisiaj w tym meczu to jakby było widać i tutaj nie można, nie można jakby zawodnikom tego odmówić. Staramy się wszyscy, dużo pracujemy, zawodnicy na pewno to też mocno przeżywają, a dzisiaj, a dzisiaj po prostu trzeba oddać przeciwnikowi to, że w tym meczu był po prostu e, skuteczny. No, my co musimy zrobić? E, w moim odczuciu trzeba, trzeba pracować i, i wiem, że to może się znowu wydawać e, nudne takie, takie opowiadanie, ale z drugiej strony no, dzisiaj wiemy, jaką mamy sytuację, jaką mamy, jak mamy skonstruowaną kadrę, e, jak, e, jak byliśmy w stanie młodych zawodników e, wcześniej jakby wyciągnąć na ten poziom i od nich po prostu oczekiwać. Te oczekiwania sami sobie robiliśmy dosyć duże, a dzisiaj po prostu spotykamy się z tym, że, że, że nam nie idzie i na pewno w tych momentach jest bardzo trudno, e, szczególnie młodym zawodnikom, e, grać z taką spokojną głową, bo widać dzisiaj u nich tą, tą nerwowość w niektórych sytuacjach. E, I, i to, że sobie muszą poradzić w takich meczach, gdzie, gdzie każdy mecz na pewno dużo waży i my po prostu potrzebujemy punktów. Czyli tutaj, tutaj te błędy po prostu są dużo bardziej poważne niż, znaczy mają większe skutki niż, niż nie wiem, w poprzednim sezonie, gdzie, gdzie też były takie spotkania, gdzie graliśmy gorsze mecze od dzisiejszych, a, a byliśmy w stanie punktować i, i, i to niestety dzisiaj waży, to na pewno e, gdzieś siedzi, siedzi w głowie i my musimy zrobić wszystko, żeby po prostu podnieść i siebie wszystkich i, i, i znaleźć tą motywację do, do cięższej pracy i wierzyć w to, że, że ta ciężka praca nam przyniesie, przyniesie po prostu w najbliższych tygodniach punkty.
Właśnie tę, tą, tą nerwowość w Mławie, kibice nasi, jak widzieć, swoje na ten temat wypowiadali się w przerwie, szczególnie jak schodziliście. A tutaj rozmowa była po meczu. Widziałem zawodnicy z kibicami, czyli spod blachy. No i co wam powiedzieli, albo co, jak widzieć, jakie ich oczekiwania są wobec was, zawodników i sztabu trenerskiego?
No, kibice zawsze mogą to ocenić jakby po swojemu, bo, bo piłka nożna to jest jakby widowisko i kibice są, e, są jakby ważną tego częścią. E, ja jakby nie chcę tutaj się wypowiadać jakby w imieniu kibiców, tylko w, w imieniu swoim. Ja mm, jestem pierwszą osobą, która jakby bierze tą odpowiedzialność i na siebie. E, na pewno nie jest to łatwe w takich, w takich trudnych momentach, ale ja mogę mieć e, pretensje do zawodników, czy, czy no zawsze zaczynam najpierw od siebie, więc pretensje do siebie, jeżeli, jeżeli przyjdzie jakiś moment taki, że nie będziemy czegoś chcieli, czy nie będziemy wystarczająco dużo pracować. Dzisiaj e, chłopakom tutaj jakby ja nie mogę zarzucić tego, e, że nie chcieliśmy, że nie pracujemy wystarczająco, że nie wiem, że olewamy, nie, że nie zależy nam na klubie, bo, bo no, ci, którzy tutaj wiedzą, są, są od środka i, i jakby znają też czy mnie, czy, czy, czy zawodników, czy, czy ludzi ze sztabu, no to, to zdają sobie sprawę, że tej pracy wykonujemy bardzo dużo, może nie wiem, może nawet za dużo, e, za bardzo to bierzemy do siebie, za bardzo to przeżywamy, bo na pewno każdego to boli, czy to czy ludzi w klubie, czy zarząd klubu, wszyscy, wszyscy się tym przejmują na pewno i wszyscy chcieliby jak najlepiej dla klubu. I dzisiaj to jakby musimy po prostu analizować, analizować co, co możemy zrobić lepiej, z czego wynikają te, te błędy. No wiadomo, nie o wszystkim też yy, mówimy na forum, czyli i ja jestem zwolennikiem tego, żeby jednak pozytywnie się nakręcać, szukać i, i cieszyć, wynosić yy, szczególnie takich yy, młodych zawodników, dawać im tą szansę, żeby oni po prostu yy, w tych meczach yy, grali jak najlepiej.
E, I sami od siebie jesteśmy na tyle, na tyle ambitni, że sami, e, sami to podkreślaliśmy, że mamy zespół niezły, że, że chcemy grać i, i nikogo się jakby w lidze nie boimy, chcemy z każdym grać o zwycięstwo. Mm, ale w takich trudnych momentach trzeba też potrafić spojrzeć i przeanalizować to, jakie mamy, jakie mamy możliwości, czego możemy wymagać y, od kogo. E, no i tak jak mówię, w życiu chyba można mieć pretensje, jeżeli ktoś czegoś nie chce, czy nie robi wystarczająco dużo, nie, nie, nie daje wystarczająco dużo e, z siebie i, i wtedy, wtedy rzeczywiście jest nie tak, ale jeżeli tak jak dzisiaj na boisku dajemy z siebie maksa e, i, i po prostu przeciwnik jest lepszy, to tak to jest w sporcie. E, po raz kolejny powiem to, że, że jeszcze ta piłka nożna jest, jest na pewno najbardziej takim sportem, gdzie ten przypadek często, często dużo, dużo wnosi, dużo, dużo ustawia meczu i, i, i później dochodzi bardzo dużo też emocji i my musimy po prostu tymi emocjami się umieć, z nimi, z nimi się obyć i, i, i rozwiązywać te sytuacje na boisku. No to dzisiaj nam przychodzi z dużym trudem, ale, ale tak jak mówię, nikt tutaj w klubie nie ucieka od odpowiedzialności, czy to zawodnicy, czy, czy ja, czy ludzie, którzy zarządzają klubem. To, to wiemy, wiemy też, jakie po prostu mamy możliwości i co możemy dalej zrobić. No tutaj, tutaj na pewno będziemy się zastanawiać, bo cały czas to, to robimy, czyli analizujemy, patrzymy, wyciągamy jakieś wnioski i szukamy tego, co można by było zrobić, zrobić lepiej. A, a myślę, że na dzień dzisiejszy nikomu e, nie można odmówić tego, że, e, że nie chce. Czyli nie można powiedzieć tego, że ktoś nie chce. Po prostu wszyscy bardzo chcemy, a, a dzisiaj jesteśmy w trudnym położeniu i na pewno z trudnych sytuacji, w trudnych sytuacjach trzeba pokazać jeszcze więcej charakteru, takiej determinacji i, i, i ciężkiej pracy, żeby z tych trudnych momentów się wyrwać.
Kolejne spotkanie na wyjeździe z Sokołem Aleksandrów Łódzki. Eee, jak sytuacja, jeżeli chodzi o kontuzję, kartki, bo dzisiaj sędzia troszeczkę obdarował zawodników, szczególnie naszych.
Mhm. Yy, no tutaj nie wiem, nie wiem Andrzej, którą, bo dostał dwie kartki, więc to zawsze zwiększa, zwiększa szansę na, na pauzę, ale nie wiem dokładnie w tym momencie, czy to już jest czwarta kartka.
Tak, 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 właśnie. Okej. A poza tym, co wiemy po dzisiejszym spotkaniu, sum, kumulację, rozumiem, że wszyscy zdrowi, dyspozycja jest pełna z całego jakby gdzieś zespołu, czy, czy ktoś narzeka na coś?
Yy, no, czekamy na Kiryło Knysza na pewno, który ma, ma problem. Czekamy też na, znaczy czekamy, doczekaliśmy się, bo dzisiaj Kacper Bojańczyk pierwsze minuty po długiej przerwie, więc to na pewno cieszy. Kolejny młody zawodnik, który do nas po długiej przerwie wraca. No i, i dzisiaj trzeba go na pewno też pochwalić, bo, bo wchodzi w tak trudnym momencie meczu i gdzieś tam jest jeszcze w stanie spróbować coś, coś zrobić, jedną sytuację wykreować, więc to na pewno, na pewno plus tego, tego spotkania to jest jego powrót.
Czyli szukamy punktów na wyjeździe.
Tak jest.
Dziękuję.
Dzięki.